Cześć, Rafał Gacek, Automobilizacja. Jestem w Wieliczce przed salonem Hondy, motocykle i samochody Kolaczek, e, czekając na nowego Rebela. Tylna część ciała świerzbi, że tak powiem, do jazdy. Mamy końcówkę marca i jeździłoby się. Moja dostawa to jest e, czternasty kwiecień. czternastego kwietnia dostanę takiego pięknego Rebela S E D C T, tylko że czarny metalik. Czarny mat metalik, tak jest to nazwane. Nie mając możliwości pojeżdżenia, to chociaż przysiądę się w salonie Hondy i posłucham, jak silnik pracuje. To jest jeszcze model sprzed liftingu tysiąc sto T ze starym licznikiem. Zaraz tu go pokażę. Będzie moc, będzie jazda. Oj, będzie jazda, pięknie to mruczy. Będzie radości sporo. Pięknie to mruczy, będzie radości sporo. To jest jeszcze ten stary model tysiąc sto T sprzed liftingu. To nie jest model dwa tysiące dwudziesty piąty. Jeszcze bez tabletu, z niższym o centymetr siedzeniem. Jest troszkę dalej odsunięta kierownica. Ale jak słyszeliście, pięknie ten silniczek pracuje. Myślę, że radości przyniesie mi moc. Oj, będzie masa, masa radości. Będzie pięknie. Słychać przepustnicę. C B sześćset pięćdziesiąt R. Już mnie kusił kiedyś taki motocykl. E, on jest trochę wyższy od, od Horneta. E, zupełnie inaczej ten, ten motocykl jeździ niż, niż Hornet, bo on, on zbiera się w górze, czy jego trzeba kręcić.
Odpalimy maszynę. Ten silnik to jest po prostu... To idzie do trzynastu tysięcy obrotów. I to było tylko cztery tysiące obrotów. Szlifiera. Tu jest tutaj ten e-clutch. Fajna sprawa. Wygodna. Wolałbym pewno Horneta, ale to też jest fajna maszyna. Tylko bardziej mi pasuje Hornet, bo Hornet z dołu jedzie, a to jest jednak szlifiera. To elektryczne sprzęgło to będzie fajna rzecz do jazdy. Super sprawa będzie. Będzie bardzo wygodna. Super mi się tym motocyklem jeździło, ale jednak ta charakterystyka tego silnika, że trzeba go bardzo kręcić w górę, to jest nie do końca, nie do końca mi pasuje. Bardziej mi odpowiada Hornet, gdzie ma ten dół mocny i faktycznie idzie, idzie z dołu. Jest nieco niższy, także na moje krótkie nogi to on tutaj, tutaj lepiej mi się siedziało na, na Hornecie. On bardziej taki był do, do jazdy. Myślałem kiedyś nad takim sprzętem. One występują tylko i wyłącznie z D C T. Niespełna czterdzieści tysięcy złotych to kosztuje. Podoba mi się, że tutaj jest zamiast zbiornika paliwa jest miejsce. Można coś wrzucić. Zbiornik jest piętnastolitrowy pod siedzeniem. Ta owiewka tutaj to, to powoduje, że on jest jak gdyby taki, taki wielki. On optycznie mi powoduje, że jest taki wielki. No jest przy D C T. Ręczny hamulec. No i spróbuję. Palimy maszynę. Jak to ładnie gada.
pięć tysięcy i nikt by nie powiedział, że to jest pięć tysięcy obrotów. Jedynka zapięta. Puszczam sprzęgło. Już go zaczyna brać. Czyli można nim normalnie ruszyć. Normal. Pięknie. To jest też fajna opcja. Wygodna jazda. Mało pali, trzy i pół litra. Honda. Lepiej jeździ niż wygląda. Już biorę kamerę i pokażę Wam, jak to tutaj wygląda kokpit. Tak samo jak w dużym Rebelu sterowanie. Sterowanie D C T. Natomiast mnie najbardziej interesuje tutaj, zobaczcie, zbiornik paliwa mamy tutaj, pod siedzeniem pasażera i kierowcy. To raz. A tutaj to mnie interesowało. Zobaczcie, tu jest naprawdę spory schowek. Tu są jakieś narzędzia. Na pewno ten podstawowy kluczyk. No. Super. Coś tu można zmieścić. Uszczelka. No jest to praktyczne. Honda.